Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak już po tytule widzicie, a będzie to rozkład na to, czego możesz spodziewać się w miłości. Jeśli poszukujesz rozwiązań, być może wskazówki, podpowiedzi, kim będzie osoba, która wejdzie na Twoją ścieżkę miłosną, to to czytanie będzie dla Ciebie. Będą trzy grupy kart, będę je na bieżąco dla Was tutaj wyciągała i postaram się konkretne, rzeczowe informacje dla Was wyciągnąć. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie, wyrocznie, kości losu, to są techniki dywinacyjne, z którymi do Was zmierzam. Potrzebujecie indywidualnej prognozy? Zapraszam do kontaktu. Możliwość konsultacji online do 30 minut bądź do 60 minut, bądź też inne formy usług, które mam dla Was do zaoferowania. Oczywiście na mojej stronie wszystkie informacje są. Chcesz rozwijać swoje umiejętności interpretacyjne? Również w moich zasobach znajdziecie e-booka bądź kurs tarota. Jeśli chcielibyście również przewodnik do klasycznych kart Ridera Waite'a z kartami, to właśnie on tak wygląda i do tych kart napisałam przewodnik. Możecie kupić go razem w zestawie. Wszystkie informacje na dole. Spodoba Wam się to czytanie, miło mi będzie zobaczyć Waszą łapkę, komentarz na dole i oczywiście jeśli chcecie nie przegapiać kolejnych czytań, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Przypominam, że ja jako tarocistka Agiatis nie piszę do Was jako pierwsza, czy to na Facebooku, Instagramie, czy TikToku z oferowanym jakiejkolwiek formą usług. Rytuałów na ten moment nie wykonuję żadnych, zatem gdyby ktoś Wam w komentarzu, czy też w prywatnych wiadomościach rzekomo ja oferował usługi, nie będę to ja, blokujcie od razu te konta. A teraz przechodzimy, moi drodzy, mamy tutaj podglądzik na karty, to jest Lorenzo Tarot, Lorenzi Tarot i będzie to czytanie właśnie w aspekcie miłosnym. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię kart, to będzie 5 kart do każdej grupy. I druga grupa.
I trzecia grupa. O tak. A zatem mamy tutaj trzy grupy. Wy wybierzcie proszę jedną z nich. Tę, którą wybierzecie, będzie to oczywiście wasza wiadomość, wasze informacje z rozkładu. Pierwsza, druga czy trzecia, którą wy wybieracie. Mam nadzieję, że wybraliście, zatem te dwie na razie odłożę tu i pierwsza, pamiętając o tym, że pierwsza karta to jest ta od spodu. Czy jesteście gotowi na uczucia? Karta Królowej Mieczy. Karta Królowa Mieczy jest kartą, która mówi o tym, że trzeba przepracować pewne historie i wyciągnąć lekcje z poprzednich, nazwijmy to, relacji. Królowa Mieczy, jeśli kierujesz się lekcją, kierujesz się doświadczeniem, ale też zamknięte masz pewne historie, jesteś gotowa na to, aby podejść do tych relacji w sposób mądry, nie chłodny, mądry. Zatem to też jest takie nadanie historii. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię przyszły partner, to jest opis przyszłego partnera. Karta dziesiątki kielichów jest to osoba rodzinna, być może potrzebująca właśnie funkcjonowania w pełności rodziny, ktoś, kto chce taką tworzyć. Osoba empatyczna, osoba, która może być również w rodzinie wielodzietnej, być może z takiej historii się też wywodzi. Jest to osoba, która też powoli buduje sobie kwestię rodziny, zatem tutaj nie będzie chciał niczego przyspieszać, ale też nie będzie chciał być ponaglany, bo to pewne rzeczy gdzieś tam będą wzrastały po kolei. Osoba, która będzie człowiekiem dla człowieka, dosłownie tak, jest pomocny, empatyczny, taki mi się tutaj pokazuje jako opis osoby do relacji, tak? To jak się poznacie? Karta szóstki buław. Karta szóstki buław jest kartą, która mówi o tym, że to może być na jakimś festynie, być może uczczenie czegoś zwycięstwa, być może są takie też festiwale, które są okrągłą rocznicą czegoś. Zatem na takich wydarzeniach warto brać udział, ale również jeżeli to wy będziecie również autorem tego wydarzenia, czyli będziecie świętować jakiś swój sukces, to również to może Was dotyczyć, tak? Karta Trójki Kielichów jest kartą, która mówi o tym, że będziecie mieli bardzo wiele wspólnego, bo karta Trójki Kielichów jest kartą swój poznał swego. Pasujecie do siebie tak, jak nikt inny wcześniej do Was nie pasował. To jest twój klan, to jest ktoś, kto dosłownie, no, kropka w kropkę ty.
Nie jest to w negatywie, absolutnie nie, ale to jest osoba, która również będzie lubiła twoje towarzystwo i będzie wciągała ciebie do swojego. I wcale bym się nie zdziwiła, gdybyście mieli podobnych znajomych. Nie tych samych, ale też podobnych. Potencjał relacji ósemka pentakli, jeśli będziecie nad nią mocno pracowali, jeżeli będziecie ją rozwijali, szlifowali, krok po kroku, to ta relacja ma potencjał na długofalową. Zatem takie czytanie dla osób, które wybrały pierwszą grupę. Druga grupa. A zatem, czy jesteś gotowa na miłość? Gotowy na miłość? Ósemka mieczy. Karta, która mówi o tym, że trzeba pokonać własne ograniczenia, jakieś lęki, podjąć jakieś ostateczne decyzje, bo na ten moment karty nie pokazują tej gotowości, w każdym razie energetycznie. Coś jest przyblokowane. A ósemka mieczy bardzo często mówi o tym, że my w głowie mamy jakąś blokadę, aby to się mogło wydarzyć. Popracuj nad tym. Karty, jak przyszły partner tutaj się będzie rysował. Karta Rycerza Pentakli. Jest to osoba, która może i brakować troszeczkę pewności siebie, bo Rycerz Pentakli bardzo często się waha, czy ma szansę w ogóle u nas. Jest to też osoba, która może mieć jakby pracę związaną z pieniądzem, ale również kwestie związane ze środowiskiem, nazwę to munduru, ze względu na to, że tę kartę tak widzę właśnie tutaj, bo ten rycerz tutaj jest przebrany, zatem jakiś mundur też tutaj będzie miał znaczenie, czyli przebiera się do pracy, ma umundurowanie. Umundurowanie nie musi oznaczać faktycznego munduru, jako, nie wiem, wojsko, policja, etc., choć tego nie wykluczam, ale tak jakby do pracy jest jakby inny ubiór niż ten, który chodzi na co dzień, tak? Jak się poznacie, karta dziesiątki buław. Karta dziesiątki buław mówi o tym, mogą to być jakieś zawody, na przykład sportowe, coś przy siłowych jakby działaniach, być może jakieś wyzwanie tutaj się rysuje, w każdym razie sport, a być może zawody sportowe, być może jakieś igrzyska w cudzysłowie, ale również jeżeli wy byście się przeprowadzali, to również to może mieć znaczenie, czyli ta przeprowadzka, podczas przeprowadzki również to się rysuje jako możliwe. Potencjał związku określa właściwości związku karta Słońca, karta, która mówi o tym, że warto patrzeć i wzmacniać siebie, patrzeć pozytywnie, wzmacniać siebie i nie podcinać sobie skrzydeł, a wtedy ta relacja też będzie ta rozwojowa. Mam też wrażenie, że ona będzie miała też solidny fundament, tak to widzę w tejże karcie. I potencjał relacji, karta Asa Mieczy. Potencjałem tej relacji jest komunikacja, rozmowa, intelekt. I na to warto, żebyście zwrócili uwagę, na wspólne rozmowy, które będą kanwą waszej relacji.
No dobrze. No i trzecia grupa kart. I tutaj karta śmierci jest kartą, czy jesteśmy gotowi. W zasadzie przygotowujesz się do tego, żeby być gotowym, gotową. Bo karta śmierci jest kartą, zamykamy pewnego rodzaju historię, by móc się otworzyć dalej. Natomiast jeszcze one nie są zamknięte. To jest jakby przygotowanie, tak jakby tworzysz tę przestrzeń do tego, żeby to się rysowało, tak? Karta odrodzenia. Będzie to osoba, która wyswobodziła się z jakiejś trudnej relacji. Być może jest to osoba po rozwodzie bądź bardzo takim, nazwijmy to, trudnym rozstaniu. Jest to osoba, która potrzebuje czegoś nowego, nowej jakości i będzie otwarta też na tak zwane poznawanie siebie bez porównywania przeszłych historii, ale też nie będzie cię za coś z przeszłości obwiniał. Zatem to też jest ważne, tak? Jak się poznacie, karta dziesiątki mieczy. I teraz tak, karta dziesiątki mieczy może oznaczać, że będziecie albo kogoś gdzieś odwiedzać, być może tutaj jakieś wsparcie na płaszczyźnie intelektualno-zdrowotnym, być może to może być szpital, to może być sanatorium, może wy będziecie kogoś odwiedzać, chyba że wy gdzieś tam w takim procesie też funkcjonujecie. I to będzie też takie narzędzie właśnie poznawcze. Również dziesiątka mieczy jest kartą, która, nie wiem, czy wybieracie się na akupunkturę, a to też tam ta medycyna chińska i wszystko to, co jest z tym związane, też może być takim elementem, nazwijmy to, poznawczym. I teraz tak, tu jest karta cesarza, która mówi o tym właściwości związku, konkret, rzeczowość i taka struktura, ale też to jest budowanie tej relacji na konkretach, czyli będzie to konkretna relacja. A jaki jest potencjał relacji? Karta piątki mieczy. Ważne jest też to, żebyście nie funkcjonowali, bo zobaczcie, tu jest konkret, a tutaj karty pokazują, żeby nie funkcjonować na tak zwanych założeniach, bo założenia mogą burzyć tę relację. Piątka mieczy też bardzo często mówi o tym, że jeżeli będziemy pochopnie oceniać czyjeś intencje, to ta relacja się będzie rozmywać. A czy musi? No właśnie, czy jesteście gotowi na ten konkret? Bo tu jest karta, określa właściwości związku, czyli ta właściwość, która jest potrzebna tej relacji, tak? Czyli konkret, rzeczywistość, a nie funkcjonowanie na tak zwanych intencje, które nam się wydają, że się realizują. Także nie szukajmy też dziury w całym, ale również bądźmy sobą w tej relacji. Zatem tak to wygląda w tymże czytaniu. Krótko, zwięźle i na temat. Mam nadzieję, że te właśnie konkretne informacje pozwolą Wam na ukierunkowanie i znalezienie tej drogi do miłości, której być może potrzebujecie. Życzę Wam pięknej historii miłosnej z wzajemnością, zrozumieniem, szacunkiem i żebyście czuli się szczęśliwi. Ściskam. Pa, pa.